Cześć, witam Was w kolejnym filmie z serii filmów o okultyzmie. Dzisiaj poopowiadam Wam o seansach spirytystycznych. Na początek jednak dodam, że jeżeli trafiłeś na ten film jakoś tam, nie wiem, przez przypadek i nie widziałeś moich poprzednich filmów dotyczących okultyzmu, a zwłaszcza tego pierwszego dwuczęściowego filmu, w którym opowiadam, czym jest okultyzm, dlaczego jest niebezpieczny, gdzie w naszym życiu codziennym możemy się spotkać z okultyzmem i dlaczego należy bardzo uważać na okultyzm, no to odsyłam Cię w pierwszej kolejności do tego filmu i link do obu części pozostawiam Ci w opisie. Natomiast teraz już przejdziemy sobie do seansów spirytystycznych. No i na początek powiedzmy sobie, czym w ogóle są seanse spirytystyczne, bo to się tak ładnie i mądrze nazywa, a w rzeczywistości seans spirytystyczny to jest nic innego jak po prostu wywoływanie duchów. No, tylko tyle, że wywoływanie duchów brzmi może trochę dziecięco i tak wiecie, bardzo infantylnie, więc używa się tutaj określenia seans spirytystyczny, bo to tak mądrze i dumnie brzmi, no nie? A w rzeczywistości to jest nic innego jak wywoływanie duchów. I teraz od razu Wam mówię, że to nie ma znaczenia, czy do wywoływania duchów dochodzi w taki sposób, że nie wiem, że macie jakieś medium, czyli tak zwaną osobę pośredniczącą, przez którą rzekomy duch przemawia i przekazuje jakieś znaki, czy nie macie takiego medium i po prostu, nie wiem, poukładacie sobie jakieś plansze z cyferkami, z literkami, z obrazkami, i ten, wiecie, duch, który przyjdzie, będzie Wam tam coś wskaźnikami pokazywał. To nie ma żadnego znaczenia. W jednym i drugim przypadku mamy do czynienia z seansem spirytystycznym bez różnicy, czy mamy jakieś medium, czy no, tego medium nie ma. Więc żeby była jasność. I teraz kolejna kwestia. Grzech, znaczy seans spirytystyczny jest grzechem przeciwko pierwszemu przykazaniu, czyli jest to grzech bałwochwalstwa przeciwko Bogu i jest to grzech niesamowicie niebezpieczny, ponieważ jest to grzech okultyzmu i jest to grzech, który powoduje otwarcie tak jakby takiej furtki w naszej duszy na działanie demona. Jest to bardzo ciężki grzech i powiem Wam, że seanse spirytystyczne i ogólnie udział w takich seansach jest tak bardzo niebezpieczny, że to są grzechy, które prowadzą do opętania demonicznego w krótszym bądź dłuższym czasie, ale to są już bardzo ciężkie, bardzo poważne grzechy i znane mi są przypadki opętań demonicznych naprawdę już po jednym udziale człowieka w takim seansie spirytystycznym i to nawet jeżeli chodzi o dzieci, bo dzieci często robią sobie takie zabawy, wywoływanie duchów, często to się na koloniach odbywało jeszcze swego czasu. Nie wiem, czy macie takie doświadczenia, czy słyszeliście takie historie, no bo z tego co ja wiem, to właśnie najczęściej na takie pomysły wpadały dzieciaki właśnie na koloniach i naprawdę może dojść do opętania nawet dziecka, które no nie można powiedzieć, że jest świadome tak tego, co robi, jak ma, nie wiem, 9 czy 10 lat i bierze udział w wywoływaniu duchów, no to takie dzieci potrafiły doznać opętania demonicznego po jednym głupim, no takim zabawnym wieczorze z wywoływaniem duchów. Więc jest to aż tak niebezpieczne i trzeba się od tego trzymać z daleka. Jest to niesamowicie niebezpieczne. Zresztą Bóg Ojciec sam zwraca się do nas w Piśmie Świętym, w Księdze Kapłańskiej, to jest rozdział 20, werset 6.
I mówi nam tak. Także przeciw każdemu, kto się zwróci do wywołującego duchy albo do wróżbitów, aby uprawiać nierząd, zwrócę oblicze i wyłączę go spośród jego ludu. Więc <laughs> no, Bóg Ojciec stanowczo i jednoznacznie wypowiada się na temat tego, że takie osoby no, zostaną wyłączone z ludu, które będą po prostu brać udział, parać się właśnie takimi praktykami jak wywoływanie duchów czy wróżbiarstwo, no ale tutaj koncentrujemy się na wywoływaniu duchów, więc żeby była jasność. To jest bardzo ciężki grzech, śmiertelny i może prowadzić do opętania już no, po pierwszym udziale w seansie spirytystycznym. Jest to niesamowicie niebezpieczne. Kolejna kwestia jest taka, że wiem, że bardzo łatwo jest się dać nabrać na taki seans spirytystyczny, bo bardzo często te tak zwane media, ci ludzie, którzy są tymi pośrednikami dla duchów, wiecie, przez których rzekomo duchy przemawiają i gestykulują, no to takie osoby bardzo często reklamują się jako katolicy, osoby wierzące. Mało tego, w takich salach, gdzie wywoływane są duchy, jest bardzo często powieszone są krzyże, obrazki Matki Bożej, świętych i tak dalej, i tak dalej. Same seanse spirytystyczne potrafią się zaczynać od, uwaga, znaku krzyża, jakiejś modlitwy. Potem następuje seans spirytystyczny, wywoływanie tak zwanych duchów. No i znowu taki seans kończy się modlitwą i krzyżem. No wiecie co, no to jest po prostu jakaś paranoja, nie dajcie się zwieść, nie dajcie się zwieść. To, że wiszą krzyże, to, że są jakieś obrazki świętych, to, że są modlitwy, znaki krzyża, nie ma to żadnego znaczenia. To jest tylko jakby jeszcze zwiększenie tej całej profanacji, bo no to jest, wiecie, no, <laughs> czynienie znaku krzyża, a potem, wiecie, grupowe popełnianie grzechu ciężkiego. Więc no, to jest profanacja, tak? Nie dajcie się na to nabrać, bo to, że ktoś, kto ma związek z okultyzmem i ma w swoim otoczeniu krzyże i obrazki święte, to jest bardzo popularne. To się zdarza nie tylko wśród medium i, wiecie, dekoracji sal do seansów spirytystycznych, ale to się też zdarza w gabinetach bioenergoterapeutów, homeopatów, joginów, jakichś innych ludzi, którzy parają się okultyzmem. Nawet wróżki, które wróżą z kart tarota, potrafią mieć w swoich kanciapach powieszone krzyże. Więc nie dajcie się oszukać, bo to jest po prostu kpina, to jest kpina z Boga. To jest kpina z Boga. Nie ma czegoś takiego, że jest jakiś katolicki czy zgodny z wolą Bożą rytuał przyzywania duchów. No nie ma czegoś takiego, absolutnie nie. Nie dajcie się na to nabrać i nie dajcie się zwieść. To jest grzech ciężki. I kolejna kwestia jest taka, że, <laughs> bo nazywamy to wywoływaniem duchów, tak? Seans spirytystyczny, czyli wywoływanie duchów. Nam się wydaje, że na takim seansie faktycznie przywoływane są dusze zmarłych osób. Nieprawda. To nie jest prawda. Żadne osoby zmarłe nie mogą zostać wywołane na takim seansie spirytystycznym, dlatego że ani człowiek, Ani szatan nie ma takiej władzy, żeby na jego żądanie jakakolwiek dusza zmarłego człowieka została wyciągnięta, czy to z piekła, czy z czyśćca, czy z nieba, do, wiecie, do takiego seansu spirytystycznego, żeby taka dusza została sprowadzona na ziemię, po to, żeby sobie mogła pogadać. Znaczy wyobrażacie sobie sytuację, że szatan ma moc, żeby wyciągnąć duszę z nieba i sprowadzić ją tutaj na ziemię, żeby jakiś inny człowiek mógł sobie z taką duszą pogadać. No tak na logikę, no nie? No czy szatan mógłby mieć taką moc, żeby wyciągać duszę z nieba, żeby mogły sobie pogadać, albo dusze z czyśćca cierpiące wyciągać tutaj na ziemię, żeby mogły sobie pogadać z innym człowiekiem? No to jest oczywiste. Szatan nie ma takiej mocy, oczywiście, że nie. Człowiek tym bardziej nie ma takiej mocy, a szatan jest dużo potężniejszy od człowieka. Taką moc ma tylko i wyłącznie Bóg Ojciec i czasami zdarza się faktycznie, że na przykład jest dopust Boży na to, żeby dusza czyśćcowa, na przykład czyśćcowa, mogła się skontaktować z jakąś duszą, no tutaj na ziemi, tak, czy to poprosić o pomoc, czy o modlitwę, czy cokolwiek. I to wszystko może się wydarzyć za wolą i zgodą Bożą, za dopustem Bożym tak zwanym, ale to się dzieje wtedy w takim czasie, jak Bóg uzna za stosowny i w okolicznościach, jakie Bóg uzna za stosowne. Nie ma takiej możliwości, żeby na nasze żądanie przychodziły do nas dusze zmarłych osób na po prostu takie pogaduchy, najkrócej mówiąc. No nie ma takiej możliwości, tak? Może do nas przyjść dusza czyśćcowa za dopustem Bożym, ale na pewno nie w takiej sytuacji, że to my sobie żądamy jej przyjścia. Więc żebyście mieli jasność. To skoro ani człowiek, ani szatan, no nie ma możliwości wyciągnięcia duszy zmarłego człowieka z miejsca, w którym przebywa ona aktualnie, no to już się możecie domyśleć, że to wcale nie żadne zmarłe dusze przychodzą, tylko coś innego. Pytanie co? No to już Wam mówię. Nie przychodzą żadne dusze zmarłych, tylko pod te dusze podszywają się demony. Przychodzą po prostu złe duchy, demony, tak? I one udają, że są tymi duszami zmarłych, które my wywołujemy. Jeżeli na przykład wywołujesz ducha, znaczy chcesz wywołać ducha swojego zmarłego dziadka, no to przyjdzie demon i on będzie udawał, że on jest twoim zmarłym dziadkiem, tak? On poda 100% informacji, które będą się zgadzać, dlatego że no demony krążą po świecie i jak twój dziadek żył, to demony też krążyły po świecie i tak samo obserwowały twojego dziadka, jak żył, tak samo jak teraz obserwują ciebie. I demony podadzą ci wszystkie fakty z życia twojego dziadka i będą w stanie się uwiarygodnić, że są twoim dziadkiem, no bo obserwowały go przez całe jego życie, więc nie będzie takich informacji, które demony by z jego życia nie wiedziały. To, żeby była jasność. Bardzo łatwo jest takiemu demonowi się uwiarygodnić. I teraz tak, po co taki demon miałby się podszywać pod duszę zmarłych i do czego to prowadzi? No prowadzi to oczywiście do zniewolenia, ponieważ jeżeli na przykład idziesz na seans spirytystyczny, bo bardzo tęsknisz za kimś, kto zmarł i na przykład rozmowa z taką osobą, wydaje ci się, że rozmawiasz ze zmarłą osobą, tak, dodaje ci sił no to ty się od tego szybko uzależnisz. Jeżeli uwierzysz w to, że faktycznie rozmawiasz z tą zmarłą osobą, którą chciałeś przywołać, a pod którą podszuwa się demon, no to ty się szybko od tego uzależnisz. No i wkrótce staniesz się duchowym wrakiem, ponieważ demon przejmie kontrolę nad twoją duszą, opęta cię, ponieważ otwierasz duchowo furtki do demona. Podobnie jest w każdej innej sytuacji, czyli może być tak, że pójdziesz na seans spirytystyczny, nie wiem, wezwać jakąś zmarłą duszę, od której chcesz pozyskać jakieś informacje. Jeżeli te informacje pozyskasz, to się od tego uzależnisz i będziesz przychodził coraz częściej, żeby jakieś różne inne informacje pozyskiwać i znowu demon będzie miał otwartą drogę do ciebie. Może być też tak, że na przykład z ciekawości chodzisz, że potrzebujesz emocji, jakichś takich wrażeń, nadprzyrodzonych doświadczeń, no i też cię to zniewoli i uzależni. Także no tutaj pole do popisu demona jest dosyć duże i od razu mówię, że też nie ma znaczenia jakby twoja intencja, to znaczy bez różnicy, czy ty przychodzisz na taki seans spirytystyczny, bo na przykład potrzebujesz, znaczy chcesz, żeby została wezwana dusza osoby, jakiejś bliskiej tobie osobie, która zmarła, bo na przykład bardzo za nią tęsknisz i twoje jakby intencje są takie piękne, tak, że ty tęsknisz i cierpisz i po prostu chcesz się z tą duszą skontaktować. To nie ma znaczenia. Nie ma znaczenia, czy chcesz się skontaktować z duszą, bo potrzebujesz informacji. Nie ma znaczenia, czy na przykład idziesz na seans spirytystyczny z ciekawości, żeby jakieś mieć nowe doświadczenia. Słuchajcie, jaka by nie była wasza intencja, to nie zmienia faktu, że popełniacie grzech śmiertelny, grzech bałwochwalstwa i otwieracie się duchowo na działanie demona. Nie ma znaczenia, jaka jest wasza intencja, liczy się sam skutek brania udziału w seansie spirytystycznym. Jest to niesamowicie niebezpieczne i tak jak wam mówię, były przypadki opętań opisywane nawet głośno w mediach, nawet dzieci, które wywoływały dla zabawy duchy na koloniach, naprawdę kilkuletnich dzieci, 9-, 8-letnich, czasami 10-, 11-letnich dzieci, które dla zabawy sobie wywoływały duchy. I takie dzieci nie miały żadnej świadomości, co one robią. Można by powiedzieć, że nawet może do końca nie wierzyły w to, co robią, a jednak to wszystko się odbywało realnie i te dzieci potrafiły doznać opętań demonicznych. Jest to bardzo niebezpieczne, bardzo realne i to, czy ty w to wierzysz, czy w to nie wierzysz, to czy dla ciebie jest to zabawa, czy nie jest zabawa, to nie ma żadnego znaczenia, ponieważ czy w to wierzysz, czy nie, no to i tak jakby konsekwencje duchowe się na tobie odbijają i no wiadomo, szatanowi zależy na to, żebyś ty nie wierzył w to, że to naprawdę się dzieje, że to jest coś złego. No bo jakby bez różnicy, czy w to wierzysz, czy nie, no to szatan i tak działa. No a szatanowi jest na rękę to, że w to nie wierzysz, no bo wtedy łatwiej jest cię namówić do tego, żebyś to robił. No sprawa jest oczywista, prawda? No i bardzo, bardzo trzeba być uważnym. I odradzam wam z całego serca udział w jakichkolwiek seansach spirytystycznych. Naprawdę. Trzymajcie się od tego z daleka. Jednak jeżeli kiedyś mieliście już takie sytuacje, braliście w tym udział, jeżeli w waszym życiu były takie epizody, no to odsyłam was do filmu Jak się wyzwolić z okultyzmu. To jest trzyczęściowy film, który nagrałam taki krok po kroku, co zrobić, no, kiedy dojdziemy już do tego, że mieliśmy w życiu kontakt z okultyzmem. No i słuchajcie, ja wam link do tych trzech części zostawiam w opisie do takiego filmu, gdzie mówię w ogóle o grzechom przeciwko pierwszemu przykazaniu, no to też zostawię Wam film do tego, ponieważ wydaje mi się, że to jest bardzo ważne, żeby się z tym filmem zapoznać, a propos właśnie grzeszenia przeciwko pierwszemu przykazaniu, więc dobrze by było, żebyście obejrzeli sobie i ten film, jeżeli oczywiście mieliście styczność z seansem spirytystycznym albo z jakąkolwiek inną formą okultyzmu. To dobrze, żebyście pozyskali więcej informacji, żebyście przejrzeli wszystkie te filmy. No i słuchajcie, jeżeli macie jakiekolwiek problemy duchowe, jakiekolwiek wątpliwości, jesteście osobami po epizodach z okultyzmem, no to tak, zobaczcie ten film o tym wyzwoleniu z okultyzmu, do którego linki Wam zostawiam, ale też jeżeli coś by się działo w Waszym życiu, bylibyście tak zwanymi objawowymi już pacjentami, już jakieś dziwne rzeczy by się zaczęły dziać w Waszym życiu, no to słuchajcie, porozmawiajcie z kapłanem, czy to z proboszczem z Waszej parafii, czy z jakimś wikarym, czy nawet jeżeli no nie z Waszej parafii, no to być może z kimś z parafii w okolicy, tak? Żebyście mieli jakiegoś kapłana w okolicy, gdyby była potrzebna pomoc, wsparcie duchowe, żeby ten kapłan był gdzieś blisko Was. Jeżeli macie jakieś naprawdę dziwne doświadczenia, już bardzo niepokojące, no to też skontaktować się z proboszczem swojej parafii, poprosić o kontakt z egzorcystą. Nie wstydźcie się i nie bójcie się, egzorcyści po to są. Dzisiaj okultyzm jest wszechobecny i naprawdę bardzo wiele ludzi ma z tym problem. Nie wstydźcie się, taki kapłan Wam pomoże. Więc najważniejsze, żeby ratować swoją duszę. Nieważne jakim kosztem będzie to, wiecie, odbijać się tutaj na ziemi, ale musicie ratować swoją duszę, żebyście mogli dostąpić zbawienia. To, co tu się wydarzy na ziemi, nie jest ważne. Ważne jest to, żebyśmy po śmierci mogli zostać zbawieni. I to by było na tyle. Tak więc trzymajcie się i do następnego filmu.